Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy nową serię, taką przejściową pomiędzy jednym serwerem a drugim, mianowicie Hardcore. Serię Hardcore to będzie mój chyba pierwszy taki poważny świat Hardcore, ponieważ nigdy wcześniej w to nie grałem, więc nie wiadomo, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze, że nie będę non-stop ginął na początku. Więc ustawiamy sobie hardcore i spokojnie seria z serwera raczej jeszcze będzie, ale póki co robię sobie od tego przerwę. Nie wiem, może jeszcze kilka odcinków się pojawi, ale tego niestety Wam nie mogę obiecać. Póki co rozpoczynamy nową serię z hardcora. I tak, na początku nazwiemy po prostu świat Vaarx Hardcore, ale oczywiście jeśli, jeśli chcecie, możecie dawać mi pomysły na nazwę, ponieważ mogę po prostu ją zmieniać, więc poczekajcie, może coś chcemy tutaj zmieniać? Nie, nic nie chcemy. Done. I tyle. Create new world. Zobaczymy, gdzie się zrespimy. Mam nadzieję, że to będzie jakieś dobre miejsce, bo jak nie, to będę naprawdę, naprawdę zły. Takie miejsce, w którym ja bym chciał się zespałnić, to jest na pewno las świerkowy, ponieważ w lesie świerkowym chciałbym w ogóle się budować, więc najlepiej było, jakbym tam się zrespił, bo w lesie świerkowym chcę sobie budować domek. Nordycki, bo to jest taki mój ulubiony styl. Yy, coś... No nie, to nie będzie w sumie podobne jak na, jak na serii z serwera z ostatniego odcinka, ale spróbujemy zbudować coś nordyckiego, mam już pewien plan. I mam nadzieję, że się zrespimy właśnie w tym lesie, lesie świerkowym. Dobra, zrespiliśmy się. Zrespiliśmy się w dżungli. Kurde, myślałem, że to jest wioska, niestety nie. Czekajcie, wyłączymy sobie póki co recording. Dżungla. No dobra, nie wiem, nie wiem co o tym myśleć. Zbierzmy sobie drewno na pewno na początek. Weźmiemy sobie trochę kakao w sumie. I muszę stąd szybko wyjść, ponieważ nie przepadam za dżunglą. To nie jest moje ulubione miejsce. Dobra, szybko jakieś rzeczy sobie zrobimy. Pyk. Boże, co ja robię? Przepraszam. Dobra. Boże, jak ja bym chciał już... No nie, no kurde. Spawna nie mam najlepszego, chociaż mam nadzieję, że tu gdzieś blisko będzie jakiś świerkowy chociaż. Bo dżungla to jest spoko biom z naprawdę dużą ilością surowców, więc mam nadzieję, że chociaż tutaj będziemy mieli jakiekolwiek yy, rzeczy dookoła ciekawe, w sensie biomy. Bo tą dżunglę bym sobie tutaj zostawił mimo wszystko, bo to jest dosyć rzadki biom. A jak się w nim respimy, to nie jest najgorzej. Dobra, na pewno chcę jakieś owce i na pewno muszę wyjść z dżungli zanim, zanim będzie noc, bo dżungla jest chyba najgorszy biom, jeśli chodzi o moby. Więc ja sobie tylko zbiorę bambusa na szybko. Jakiegoś jednego.
Kurde, no liczyłem szczerze mówiąc na trochę co innego niż, <laughs> niż dżungla, kurczę, no, niedobrze. Ale dobra, poczekajcie, zbierzemy sobie kamień. Kamień na pewno się, na pewno się bardzo przyda. Weźmiemy sobie trochę więcej patyków. Zrobimy sobie kill off. I od razu będziemy mieli... No nie wierzę, no. Co ja robię? Dobra. I mamy od razu Stone Age, więc nie jest najgorzej. O, ale laga mieliśmy. Dobra. Jezu, ja się stresuję, bo to naprawdę mój pierwszy taki poważniejszy świat hardcore. Muszę sobie ogarnąć na szybkości jakieś narzędzia, a potem wezmę sobie całą resztę i potem musimy szybko uciekać stąd. Zrobię sobie narzędzia, już stąd spadam, bo nie chcę być w dżungli. Nie lubię tego biomu. Niestety. Nie wiem, może jest to spowodowane tym po prostu, że jest ciężki ten biom. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ale dobra, ja zbieram to. I spadam stąd. Patrzcie, co znalazłem. Znalazłem tą dżunglową. Dobra, słuchajcie. Nie lubię dżungli, ale to jest fajne. Bo tam widzę owce swoją drogą. Ale znalazłem tą dżunglową. Nie wiem, jak to się nazywa. Nie wiem, jak to się nazywa, ale jest dobrze. Dobra, dwie owce. Tam jest chyba kolejna. Dobra, mamy łóżko, słuchajcie, ale dobrze. Będziemy mieli łóżko. Ja nie wiedziałem w ogóle, że siekiera one-shotuje. Jeszcze kamienna one-shotuje owce. To, to jest dziwne. Dobra, muszę uważać tylko teraz, żeby mnie... Dobra, mamy, mamy na łóżko. Mamy, skraftujmy sobie je od razu. Bo ja nie chcę, tak nie lubię nocy. Znaczy, noc jest okej, ale na pewno nie na świat hardcore. Co się dzieje? Gdzie jest moje łóżko? Czekajcie, ja mam laga? Nie, nie mam laga. Znaczy, miałem laga. Nieważne, dobra, wchodzimy tu. Ja pamiętam, że tu są jakieś pułapki, ale to jest tak rzadka dla mnie struktura, ponieważ w ogóle nie urzęduję w... w tych, jak to się nazywało? W dżunglach i dla mnie to jest naprawdę, naprawdę rzadka struktura. Nie pamiętam niestety, co tu było. W sensie, pamiętam, że tu gdzieś były linki, ale nie pamiętam gdzie. O, widzieli, no właśnie. Dostałem strzała. Dobra, to jest jakiś redstone, ja to od razu przetnę. Dobra. Unbreaking trzy piercing. Dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze. To sobie od razu zabiorę.
To może mi się przyda kiedyś. I pamiętam, że tu gdzieś była jeszcze ukryta jakaś skrzynka w ścianie. Jeśli dobrze pamiętam. Nie jestem pewien, ale na osiemdziesiąt procent tu gdzieś była jeszcze ukryta skrzynka w ścianie gdzieś zawsze. No właśnie, tutaj jest. Dobra, ma-, mamy żelazo. Słuchajcie, mamy żelazo. Jest świetnie, bo mamy żelazo. Nawet redstone repeater jakiś i pistony. Pistony. Nie wiem, co tu robią pistony. Ale sticky pistony bardzo mi się mogą przydać. Wezmę sobie skrzynkę. I szukamy dalej wyjścia stąd. Poczekajcie, nie wiem, czy może przypadkiem nie jest już noc. Próbuję się przespać. Nie, nie mogę. Dobra, czyli jeszcze nie ma nocy. Dobra, jeszcze trochę do nocy zostało. Czekajcie, stu-, ja przyszedłem chyba stamtąd. To będę szedł w tamtą stronę. I widzicie? Poczekajcie. Tu jest już jakaś otwarta przestrzeń. Czekajcie, zbieram te nasionka, żebym w razie co jakąś papugę mógł sobie ogarnąć. Tak, dobra, mamy wyjście z dżungli. Jest papuga. Patrzcie, poczekajcie, ja chcę papugę. Ale ładna jeszcze jakaś. Poczekajcie, dwa ci starczą? Nie, nie starczą ci. Dobra, tutaj mamy dużo trawy. O, dobra, widzę ją, widzę ją, słuchajcie, mamy jeszcze, mamy kolejne osiem nasionek. I... Mamy, mamy. Dobra, słuchajcie, mamy papugę. Ja muszę wziąć sobie to jedzenie. Słuchajcie, mamy naprawdę dobry start. Mamy wręcz świetny start, bym powiedział. Znaleźliśmy tutaj brzozowy biom. Brzozowy mnie nie interesuje za bardzo. Ale dobrze, że mamy jakiekolwiek drewno. To sobie na pewno pozbieramy. I lecimy tutaj szukać dalej jakiegoś ciekawego miejsca do póki co osiedlenia się. Chociaż chciałbym nawet zacząć już w tym świerkowym biomie. Wiecie co? Ja będę szukał świerkowego biomu i po prostu będę sobie się, się przesypiał trochę. W sensie co każdą noc. Nie, przepraszam, naprawdę. Jak nagrywam, to mój język polski się zamienia w nie wiem. Nie wiem co. Dobra, tam mam jakąś polankę, widzę. Tam jest jakiś ten spory, naprawdę spory jest ten brzozowy las. Okej, ale już tutaj mam polankę. Zobaczmy, co tu będzie za tą górką. Pewnie dalej brzozowy las. No kurde, nie, tam są góry, tam w ogóle nie idziemy. Mamy moczary. Kurde, to jest naprawdę fajny teren. To jest naprawdę fajny teren. Mamy dżunglę, mamy tutaj sporo owiec. Kurczę, no nie wiem, czy by tu się nie osiedlić. Czekajcie, dajcie mi jedzenie, te, te krowy. O nie, poczekajcie, bo noc. A, łóżko szybko. Idź spać. Daj mi spać. No przecież jest noc już prawie, no. Dobra, dziękuję. To tak działa? Nie? Sorry, sorry, jestem przyzwyczajony do serwera, gdzie mamy po prostu plugin na spanie. Mogę po prostu wyjść z tego łóżka. Dobra, ta, wiecie co? Ta papuga będzie za nami latała. Ja póki co idę szukać lepszego miejsca, no bo jednak ten świerkowy biom to jest coś, czego, czego potrzebuję na pewno. Bardzo chcę mieć ten świerkowy biom i będę go po prostu dalej szukał.
Patrzcie! Kurde! Nie, no nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy... Mm, mam teraz straszny dylemat, czy się tutaj nie osiedlić. To jest naprawdę duża wioska. Patrzcie, jaka du-. Kurde, no takiej dużej wioski to naprawdę dawno nie spotkałem. Ale już widzę kowala, więc jestem mega zadowolony. No, naprawdę, tak dobrego startu na, na hardkorze się nie spodziewałem. Lecz bardzo mnie on cieszy. Dobra, chodźmy tu. Zobaczmy, co on tu ma. Uwaga. O Boże, no nie, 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 nie o to mi chodziło, totalnie nie o to. Czekajcie, to sobie na razie odłożę. Druga diamentowa zbroja na konia, no wezmę ją, ale nie potrzebuję. Nie potrzebuję aż tyle. Dobra, na pewno sobie zbiorę to w sumie, zrobię sobie crafting. Dobra, będziemy sobie zbierać na pewno to, bo to na jedzenie bardzo, ale to bardzo nam się przyda. I teraz po prostu zlutujmy szybko tą wioskę. Dobra, słuchajcie, ja już zlutowałem tą wioskę, ona jest naprawdę, naprawdę ogromna. Spójrzcie na to, kurde, jakie to jest duże. Tutaj jeszcze na górze. I tutaj mam pierwsze świerkowe drzewa, lecz one są takie na, na górach, a mi to na pewno nie pasuje. Nie lubię tego biomu, w sensie nie lubię biomu górzystego samego w sobie. I zobaczcie, jakie mam rzecz. Mam ponad stak bloków siana, co mi naprawdę, naprawdę zadowala, ponieważ będziemy mieli po prostu sporo jedzenia. A na ten moment ja się stąd będę zmywał, mimo że ta wioska jest naprawdę, naprawdę super. I jest w niej wciul wieśniaków, to ja muszę się z niej zmywać. O kurde, to jest lawa. Coś tu jest może ciekawego? Ten jeden dirt taki wioskowy stamtąd. Dobra, wiecie co, ja lecę szukać tego biomu, o który mi chodzi. Więc co? Biegam tak parę minut i tak stwierdziłem, że tutaj swoją drogą jest też bardzo, ale to bardzo fajne miejsce na domek. Zauważcie, że tutaj mamy, tam jest dżungla, tam jest ta dżungla. Tutaj mamy naprawdę sporo zwierząt, moczary tuż, tuż obok. Za nami jest kolejna polana, dosyć duża. Tutaj mam jakieś fajne źródełka z lawą, tam nawet psy przez chwilę, przez chwilę widziałem. Mamy tutaj konie, osły i tak dalej. Więc na konia mamy i to siodło, i już w zasadzie diamentową zbroję. Pewnie by się tu ul, jakieś ule znalazło. Więc co wy na to, żeby po prostu zbudować się gdzieś tu? Myślę, że nawet to miejsce, to dokładnie to, w którym teraz stoję, jest naprawdę, naprawdę fajne. No bo po prostu mam tutaj naprawdę fajny las dookoła i bardzo mi się podoba to miejsce. Więc ja chciałbym w tym odcinku na pewno zbudować jakiś początkowy domek. Więc ja tu sobie rozstawię moją małą stacyjkę.
I pójdę pozbierać materiały i zaraz się widzimy, będziemy budować domek. Dobra, wiecie co? Zebrałem stack logów kamienną siekierą i jest to katorga, więc ja sobie zrobię żelazną. I wiem, jest to raczej głupota, bo raczej powinien sobie zrobić yy, żelazny kilof, ale wiecie co? Ja mam wrażenie, że jak teraz buduję sobie domek i zbieram sobie zasoby, to lepiej mieć na początek żelazną siekierę, żeby po prostu te zasoby zbierać sporo krócej. A i tak wejdę do pierwszej lepszej jaskini i na pierwszych sześciu kratkach, które zejdę w dół, będzie już tona żelaza, więc wydaje mi się, że po prostu to mi dużo ułatwi pracę i po prostu to zrobiłem dobrze. O, patrzcie, co znalazłem. Może jakiś... O, no właśnie, o tym mówiłem. I już mamy właśnie w tym momencie żelazo. Będziemy mogli sobie to przepalić i idealnie trzy na... No, mamy na kilof. Albo kolejną siekierę. Jednak druga siekiera. Dobra, zebrałem już naprawdę, naprawdę dużo drewna. Tam jest wycięte pół lasu, ale spokojnie nie będzie to tam oszpecało, ponieważ jak widzicie, tam jest trochę mniej tych koron. Ale jak widzicie, jest dosyć sporo posadzone sadzonek i tak samo jest w głębi lasu, więc spokojnie będzie tam ładnie, tak jak było. A ja zebrałem tyle drewna. Mam nadzieję, że mi to starczy na mój ten pierwszy początkowy domek. Więc nie przedłużając, chyba można zabrać się do roboty z budową tego domku.
No, więc jak pewnie widzieliście, udało nam się skończyć domek i powiem wam tak, to już jest mój najbardziej rozwinięty świat hardcora w całej mojej historii grania w Minecraft, bo w ogóle mam domek. Wtedy nie miałem. I tak, od jeden do dziesięciu ja oceniam ten domek na osiem. Naprawdę bardzo mi się on podoba. Wyszedł moim zdaniem on naprawdę, naprawdę fajnie. I mi się bardzo podoba. Jeszcze nic nie przeniosłem, ale mamy papugę, jestem z papugi mega zadowolony. Yy, jeszcze ładną w dodatku, bo zieloną. Tutaj mamy fajne źródełko przed domkiem, które na pewno będę potem sobie edytował i ładnie tutaj robił wszystko. Okolice będę zmieniał, ale to wszystko w innych odcinkach, ponieważ dzisiaj to by było na tyle. Zbudowaliśmy domek i środek też będziemy robić w następnym odcinku najprawdopodobniej. Więc jeżeli domek Wam się podoba, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli w ogóle film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Będę wdzięczny również za suba, ponieważ bardzo, bardzo mi to pomaga, a was, was to nic nie kosztuje. Więc polecam zostawić suba oraz łapkę. No i tak, napiszcie, pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, co sądzicie o tym domku, ponieważ mi się on naprawdę bardzo podoba. Mam jeszcze parę pomysłów na edity do tego domku, ale to już nie dziś. Ja się na razie z Wami żegnam na tle naszego domku. Pierwszy świat hardcore na tym serwerze, w sensie na tym kanale, przepraszam. I w ogóle mój najbardziej już rozwinięty, więc ja się z Wami żegnam i do następnego razu. Cześć!